Smalec z gesi, czym jest, wlasciwosci i zastosowanie. Niegdys powszechnie stosowany, dzis raczej znany jako regionalny rarytas. Mowa o smalcu z gesi. Stosowano go nie tylko jako srodek spozywczy, stanowil tez wazny skladnik lekarstw w medycynie ludowej. Dzis smalec z gesi spotkamy częściej w kuchni niż w domowej apteczce. Do czego zastosować gesi smalec i czy rzeczywiście działa na przeziębienie? Czym jest smalec gesi? Smalec gesi to nic innego jak tłuszcz wytopiony z tuszki gesi. Jest to środek spozywczy, ale także baza do maści i kosmetyków. Niegdyś często używany w medycynie ludowej m.in. do zwalczania kaszlu i przeziębienia. Wlasciwosci smalcu gesiego, w tym zdrowotne, smalec z gesi, jak już wspomniałam, jest produktem pochodzenia zwierzęcego. Jednak w przeciwieństwie do smalcu wieprzowego zawiera mniej nasyconych kwasów tłuszczowych. Z tego powodu smalec z gesi nie jest typowo stałym tłuszczem. Rozpuszcza się już w temperaturze pokojowej, dlatego nie dostaniemy go w postaci kostek, ale w kubeczkach czy słoiczkach. Nasycone kwasy tłuszczowe stanowia jedynie 30% smalcu z gesi. Najwięcej produktu, prawie 60%, to jedno nienasycone kwasy tłuszczowe. Smalec z gesi zawiera również mniej cholesterolu w porównaniu do masła, ale zawiera też mniej witamin. Masło dostarcza witaminy D, A i E. Smalec z gesi zawiera jedynie witaminę E w ilości 2,7 mg/100 g. Ponieważ jest to czysty tłuszcz, będzie nieco bardziej kaloryczny od masła, które zawiera około 14% wody. Smalec gesi można spożywać jako dodatek do potraw lub pieczywa. Jest to jednak kaloryczny produkt, dlatego nie należy jeść go zbyt dużo, żeby nie przybrać na wadze. Zastosowanie: w kuchni i poza kuchnia, smalec z gesi stosuje się do smazenia, pieczenia i smarowania. Punkt dymienia smalcu gesiego wynosi około 107 stopni Celsjusza, co oznacza, że można go rozgrzać do wysokiej temperatury, zanim zacznie się palić i wydzielać dym. Możemy to wykorzystać podczas pieczenia czy smazenia. Jeśli jednak planujesz użycie wyższej temperatury, lepiej użyj oleju słonecznikowego bądź palmowego lub masła klarowanego. Ich punkt dymienia przekracza bowiem 200 stopni Celsjusza. Poza kuchnia smalec gesi można zastosować do wyrobu domowych kosmetyków. Niegdyś uważano, że posiada on właściwości lecznicze i pomaga w wielu schorzeniach, w tym w przeziębieniu. Czy to prawda?
Żadne badania nie potwierdzily doniesień o działaniu smalcu na przeziębienie czy inne choroby. O ile natarcie pleców tłuszczem może działać rozgrzewajaco, o tyle żadne syropy czy oklady nie zwalczają choroby. Rozgrzewajace wlasciwości smalcu to najprawdopodobniej efekt masażu, więc równie dobrze działalby olej rzepakowy. Smalec z gesi to jedynie tłuszcz i poza niewielka ilością witamin nie ma w nim substancji czynnych, które zwalczałyby bakterie i wirusy. Podobnie w przypadku usmierzania bólu. To, co można zrobić, to dodać do niego składniki, które mają takie działanie. Można podgrzać smalec gesi z suszonymi ziolami, dodać do niego olejek rycynowy lub olejki eteryczne. Olejki zawierające mentol nadadza masci chlodzacy efekt, a silny zapach pomoże na przykład podczas kataru. Pamiętaj jednak, że w aptekach jest mnóstwo podobnych wyrobów, więc nie musisz ich robić w domu. Czy działa na zmarszczki? Tutaj sytuacja wygląda podobnie jak w przypadku działania na przeziębienie. Brak substancji czynnych oznacza brak konkretnych efektów. W smalcu nie ma kwasu hialuronowego, koenzymu Q10 czy komórek macierzystych, które są w kremach przeciwzmarszczkowych. Smalec z gesi stosowany na skórę może zapobiegać jej wysychaniu, dzięki czemu jest ona bardziej nawilżona i gladsza. Tak samo działa oliwka kosmetyczna lub olej kokosowy. Dzięki temu może dodatkowo łagodzić podrażnienia skóry. Warto stosować taka pielęgnację, jednak nie spodziewajmy się cudów. Gdyby gesi smalec skutecznie wygladzał zmarszczki, byłby bardzo kosztowny i koncerny kosmetyczne już dawno by go wykorzystali. Gdzie kupić gesi smalec i w jakiej cenie? Gesi smalec można dostać w większych supermarketach obok smalcu wieprzowego. Ponieważ jest to często produkt regionalny, może być dostępny w sklepach eko i ze zdrowa żywnościa. Jak można samemu zrobić smalec gesi? Smalec z gesi można też zrobić w domu, choć to może być kosztowne przedsięwzięcie. Potrzebujemy bowiem gesi, która należy upiec. Najlepiej będzie wykorzystać do tego głębsza brytwankę. Wtedy łatwiej zbierzemy tłuszcz, który wytopi się z mięsa. Można dodać ziola i przyprawy, aby smalec był bardziej aromatyczny. Po upieczeniu tłuszcz będzie jeszcze długo plynny, więc nie trzeba, i nawet odradzam, przelewać go na gorąco. Żeby smalec stezal, należy umieścić go w lodówce. Wtedy nabierze białej barwy i będzie się nadawał do smarowania. Gesi smalec warto mieć w kuchni, jeśli lubimy takie dodatki. Jak każdy tłuszcz dostarcza on znacznych ilości kalorii, więc lepiej nie przesadzać z jego ilością. Można również spróbować swoich sil w wyrobie domowych maści i wykorzystać smalec jako bazę. Wbrew zapisom medycyny ludowej gesi smalec nie jest lekiem na wszystko i jeśli nie dodamy do niego innych substancji, pozostanie po prostu tłuszczem.